Mamy to. Mięsiwo leżało w lodówce 4 dni. Bo dzisiaj trafiła się okazja. Przychodzi koleżanka szklanka, to zrobimy coś na zagryzkę. Piątek, piątunio, piąteczek, nie? Na blaszkę i do piekarnika na 30 minut, 200 stopni. Osobiście wolę na patelni, ale zrobimy to na szybko. Tak to wygląda. Pachnie fajnie. Powąchajcie. Ach, ale aromat. Czuć paprykę. Chociaż mało wędzonej dałem, ale trochę czuć wędzonką. Pakujemy na blaszkę. Ładnie porozkładać. Ups, byłoby na podłodze. Pięknie. Będzie zagrycha jak tralala.